Jesteśmy tylko ludźmi, a naprawdę jesteśmy ludźmi widocznymi z dwustu metrów. Jeśli będziesz sikać przy Parku Krasińskich, ty to ciebie zauważą. Jak ktoś inny, nierozpoznawalny, nie zauważą.
I możesz sikać. Sikaj śmiało.
No śmik, no jak potrzebujesz, to już sikaj, no.
Lepiej chyba na trawę niż
Jak jest to i to jest zamknięte, bo tylko dla robotników budowlanych, no.
Biblioteki Narodowej.
Te, lubię te kłódeczki w tej, na tojtojach. To wiadomo, że to on jest zarezerwowany dla innych.
Mhm. W przypadku aktora jest taka dojmująca, zasmucająca myśl, że się aktor starzeje, że aktor robi się stary.
Nie, nie. Dojrzewa. Dojrzewa, jest bardziej świadomy.
Czy rolka to za mało. Na cały Moontalk wpadaj do telewizji Active Family albo oglądaj nas na platformie Wodilla.